Już? Zaczynamy? Dobra, jestem gotowy. Dzień dobry. Już miesiąc maj. Pachnący gaj, łąka kwiecista, zieleń soczysta. Niestety prognoza pogody na zbliżający się weekend zapowiada się dosyć ponuro, by nie powiedzieć fatalnie. Temperatura w nocy spadnie do kilku stopni powyżej zera, a w niedzielę może nawet sypnąć śniegiem, lecz my, nieustraszeni dziennikarze Głosu, nie zamierzamy zwalniać tempa, dlatego serdecznie zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka programu Jednym tchem. Gorąco jest nadal w salach kinowych po obu brzegach Olzy. Trwa filmowe kino na granicy. Gwiazdy srebrnego ekranu spotykają się z widzami. Pokazy, rozmowy, spotkania literackie, emocje sięgają zenitu. 150 obrazów, kilkadziesiąt kilometrów taśmy filmowej, a raczej megabajty, gigabajty, terabajty klatek, 60 klatek na sekundę. Nawet tak zaawansowana technologia nie wyręczy talentu doskonałej gry aktorskiej i wizji reżysera, który poprzez swoje dzieło pragnie przekazać widzowi doskonałość, a równocześnie słabość ludzkiego jestestwa. Do kina, rodacy! Do kina! Polska język, ciężka język. Znane powiedzenie, lecz nieznane realia. My, Polacy mieszkający w Czechach, nie zwracamy uwagi na potrzeby nauki języka polskiego, przecież mówimy po polsku na co dzień. Okazuje się jednak, że język Mickiewicza, Słowackiego i Norwida staje się atrakcyjny dla naszych czeskich współmieszkańców. Zgrabnie wykorzystała to Polska Szkoła Podstawowa w Lutyni Dolnej, która otworzyła swoje klasy dla osób dorosłych, chcących nauczyć się języka polskiego właśnie. Owi nowi uczniowie wiedzą, że znajomość polszczyzny na naszym terenie pozwala zrozumieć i zyskać. Pamiętajmy, język polski, nasza duma, nasz skarb. Już 10 maja odbędzie się kolejna edycja znanego talk show Zaolzie Potrafi. Tym razem Izabela Wałaska zaprosi m.in. prezesów polskich organizacji. Widzowie będą mogli zobaczyć i wysłuchać panią Helenę Legowicz, prezesa największej polskiej organizacji, czyli Polskiego Związku Kulturalno-Oświatowego, oraz pana Mariusza Wałacha, prezesa nie mniej ważnej organizacji, czyli Kongresu Polaków w Republice Czeskiej. Na słynnych kanapach w ośrodku Strzelnica usiądą również Renata Czader oraz Izabela Kapias. Obie panie znane i lubiane. Zapraszamy.
Stało się! Trzyniec na ustach całego czeskiego hokejowego świata. Puchar Masaryka trafił właśnie do rąk chłopaków ze Stali. To drugi złoty medal dla tego klubu. Kibice cieszą się, śpiewają, niektórzy świętują do dziś. Feta na cześć trzynieckich hokeistów skończy się zapewne tuż przed rozpoczęciem kolejnych rozgrywek. Śpiewały również dzieci. 16. edycja Festiwalu Piosenki Dziecięcej przeszła do historii. Można pozazdrościć talentu. Sala Domu Kultury w Hawierzowie jak co roku gościła najlepszych z najlepszych. Nie ma lepszych, no może zespół Amplifier, który wystąpił gościnnie, chociaż pewności nie mam. Maj. Gdy maj, to majówka. Gdy majówka, to tradycyjny grill. To taka bardzo polska tradycja. Kilka dni wolnych i różne rodzaje kiełbasek na ruszcie. Zdrowsza odmiana tego święta ogranicza się do grillowanych warzyw, jednak bez względu na spożywanie potrawy, sezon na grilla uważam za otwarty. Zanim cała Polska rozgrzeje sprzęt kuchenny do czerwoności, pamiętajmy, że dziś drugi dzień maja, czyli Dzień Flagi Rzeczypospolitej, a już jutro święto uchwalenia Konstytucji 3 maja. Dlatego zachęcam do wzięcia udziału w tym święcie i wywieszenia flagi narodowej w swoich oknach lub na budynkach polskich organizacji. Można zrobić zdjęcie i wysłać do naszej redakcji. Świętujmy razem! Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę miłego weekendu, z głosem oczywiście i kanałem glos.live. Do zobaczenia za tydzień.